Najlepszą rzeczą w życiu dojrzewającego chrześcijanina jest podejście do własnej śmierci. Niestety, wszystko ma swoją cenę, i gdy tylko uświadamiamy sobie, że nie jesteśmy w stanie podzielić się naszym przekonaniem z innymi, ogarnie człowieka niesamowity smutek. To dopiero nazywa się mieć mieszane uczucia. Bo z jednej strony cieszymy się na spotkanie z naszym Panem Bogiem, z drugiej strony widzimy, ile mamy pracy w tych bożych żniwach. Z trzeciej strony czasem opadają ręce, bo przecież nikt z nas nie ma mocy, żeby zbawić kogokolwiek poza naszym Mesjaszem. Aby wreszcie ogarnął nas niezwykły wręcz smutek i często samotność, bo jak można tak kochać każdego, który z nas drwi, szydzi, piętnuje, zarzuca obrzydliwościami, których w dodatku wcale za takowe nie uważa? Wie tylko Jezus Chrystus, nasz Pan, w którym jedynym mamy zbawienie. Dlatego te wersety nabierają zupełnie głębszego znaczenia. Połknie śmierć w zwycięstwie, a Pan Bóg otrze łzy z każdego oblicza i zdejmie z całej ziemi hańbę swego ludu, bo tak Pan powiedział i w tym dniu będzie się mówić, oto nasz Bóg, Jego oczekiwaliśmy, On nas wybawi. To jest Pan, Jego oczekiwaliśmy, będziemy się weselić i radować z Jego zbawienia. Zajasza 25, 8-9, oraz ponieważ baranek, który jest w środku tronu, będzie ich pasał i poprowadzi ich do żywych źródeł, wód, i otrze Bóg wszelką łzę z ich oczu. Objawienia 7:17. I otrze Bóg wszelką łzę z ich oczu, i śmierci już nie będzie, ani smutku, ani krzyku, ani bólu nie będzie, bo pierwsze rzeczy przeminęły. Objawienia 21:4 Trzymaj się więc mój ukochany bracie, ukochana siostro w tej emocjonalnej lecz nieemocjonującej udręce, bo czas jest bliski, a my im więcej wiemy, tym jesteśmy smutniejsi o tych co nie chcą wiedzieć. Jak powiedział Pan do Izajasza: Synu człowieczy, mieszkać wśród domu buntowniczego, który ma oczy, aby widzieć, a nie widzi, ma uszy, aby słyszeć, a nie słyszy, jest bowiem domem buntowniczym. Ezechiela 12:2. Jeśli więc jest jakieś pocieszenie w Chrystusie, jeśli jakaś pociecha w miłości, jeśli jakaś wspólnota ducha, jeśli jakieś współczucie i miłosierdzie, dopełnijcie mojej radości. Bądźcie tej samej myśli, mając tę samą miłość, będąc zgodni i jednomyślni. Nie czyńcie nic z skrótliwości ani z próżnej chwały, lecz w pokorze uważajcie jedni drugich za wyższych od siebie. Niech każdy dba nie tylko o to, co jego, ale o to, co innych. Niech będzie w Was takie nastawienie umysłu, jakie też było w Chrystusie Jezusie, który, będąc w postaci Boga, nie uważał bycia równym Bogu za grabież, lecz ogołocił samego siebie, podtrzymując postać sługi i stając się podobnym do ludzi. A z postawy uznany za człowieka, uniżył samego siebie i był posłuszny aż do śmierci i do śmierci krzyżowej. Filipian 2:1-8. Ukochanym synom, córce, żonie, tatom, cioci, mamom, o których składam szczególne modlitwę u stóp naszego Boga oraz o tych, których wielki Bóg stawia na mojej drodze. W nadziei, że wszyscy wspólnie będziemy składać dziękczynienie w radości po wieczny czas naszemu Panu i Zbawicielowi Bogu. Szabat Shalom. Amen.